Hej, siemaneczko, jestem Piotr, a w dzisiejszym odcinku mamy nowy karnet, słuchajcie, na sezon drugi, rozdział słuchajcie, piąty w Fortnite, słuchajcie, jeżeli jesteście tak zahypowani nowym sezonem, to nie zapomnijcie strzelić łapki w górę, co was będzie plus czterysta subów i widzowie, kiedy ja to nagrywam. Niestety coś mamy smutną informację, ale serwery w Fortnite będą chyba o dwudziestej trzeciej, oczywiście, kiedy wy to widzicie, prawdopodobnie będzie live zaraz. Także zapraszam, zapraszam, słuchajcie, na live'a z nowego sezonu, ale dziś mamy cały nowy karnet bojowy Hypexa, także słuchajcie, wy na pewno będziecie mieli link do Hypexa w opisie, możecie sobie sami obczaić nowy, nowy karnet i słuchajcie, obejrzmy sobie wszystko oczywiście od początku i y, co na pewno, słuchajcie, y, y, są zadania, jest y, taka kora będzie, dobra, słuchajcie, ale nieważne. I słuchajcie, lecimy z pierwszą stroną karnetu bojowego, słuchajcie. Okej, takie pazury, ekran wczytywa i fajne, słuchajcie, oczywiście, słuchajcie, kupuję karnet, lecę od razu po niego, nie wiem jak wy. I okej, mamy, sorry jakby, no, słuchajcie, ogółem lagi, ale aktualizuję Fortnite'a. I okej, tu mamy ogółem nową broń, widzowie. Ja, ja nie wiem, co to są za bronie. Ja w ogóle dopiero wróciłem w ogóle do domu, kiedy <laughs> to, słuchajcie, nagrałam. Okej, lotnia, no dobra, spoko. I oczywiście bez muzyki, żeby nie było żadnych praw autorskich, żeby nie było za głośno. Dobra, mamy plecak. I, i tu, i okej, taki plecak, takie i coś. Okej. Ej, taka emotka jakby skrzyn-, skrzynkę <laughs> otwierasz, dobra. Dalej mamy C Cerberus, Cerbe, Cere, Cerberus, <laughs> sorry jak rzeczy nam, <laughs> spoko. Ej, ale moim zdaniem za dużą ma klatkę piersiową ma. Nie za dużą, ale skin do LEGO, no wiecie, LEGO to zawsze taki mały łyk, gościu, gościu. I o, co tutaj było, nie wiem. I okej, i mamy, yy, mamy banner, mamy ekran wczytywania i widzowie, patrzcie, to mamy, patrzcie, jakie mamy, słuchajcie, pazury w ogóle. I nice. Okej, dobra, mamy, słuchajcie, oczywiście fałdolce, razem za karnet jest chyba tysiąc dwieście fałdolców, tego co się nie mylę. Eee, no i jeżeli chcecie robić, słuchajcie, takie zadania, no to pamiętajcie. Yy, i wbijacie expa, <laughs> to pamiętajcie, łapa, słup i Battle Royale gracie i już i wszystko wam pójdzie. Dobra, ja no, słuchajcie, <laughs> mamy tak, Importal i mamy złotego skina Importal Cerberus i skin do LEGO mamy taki sam. Ogółem mogliby zrobić inną style do LEGO i widzowie, zobaczymy, bo było na tych klikach inny karnet, ale <laughs> chyba coś ten sam do jednego. No, mógłby być lepszy, jakiś taki karnet z Midasem, z Travisem może. Uff, słuchajcie, nowe bronie. Ja nie, nie wiem, co to jest. Okej, kill off. I mamy, słuchajcie, chyba Afrodytę, na co każdy czekał. Afrodyta, tak jest, słuchajcie, dokładnie. Pozmieniali ją troszeczkę, widzowie, ale ładna Afrodytka. No, będzie grane. Będzie, będzie, słuchajcie, grane. Napiszcie, czy wy będziecie mieli y, karnet w komentarzach. No bo ja oczywiście będę miał, tak jak co sezon kupuję karnet. I jeżeli nie chcecie przeglądać odcinków fajnych z karnetu, to pamiętajcie. E, łapa sub i sub z dzwonem, widzowie. Okej, słuchajcie, mamy tutaj to samo, tylko że po prostu style, także nie ma co się umawiać, ale emotka, patrzcie, będzie kozacka. I ogółem tak, słuchajcie, już wszystko to samo, okej, i emotka.
Jo, cię panie, ej widzowie! W ogóle mam taki inny głos, słuchajcie, mam chrypę trochę, ale słuchajcie, mamy to! I ej! Oh, ej! I portal Afrodyta, ej, jaka ładna, widzowie. O, dzisiaj będzie grane fioletową Afrodytą. Ja, widzowie, kiedy ja to nagrywam, mm, zaplanowuję live'a i lecę, to możecie kupić po P S F karta, widzowie, po prostu. I mamy Posejdona, widzowie, czyli prawie Aquamana. Posłuchałbym sobie tego Swim Free. E, e, pływanie darmowe? Coś takiego chodzi? Nie, nie wiem. E, dobra, i słuchajcie, mamy Posejdona jak Aquamana. I słuchajcie, Posejdon to będzie ten skinek, no ładny, ładny. Co tak długo tej muzyki słucha? Byku, halo! O, i malowanie. Ej, dosłownie jak siorb. Oprócz tego złotego, okej, emotka, tak hej, hej, nie. Plecak koralowy, <laughs> koralowce i, i ten kill of mamy, ale takie i taki życie, i styl mogli dać takiego trójząba. No i, i, i Posejdon, czy to nie będzie najładniejszy? To jest drugi najładniejszy skin, bo jest duży. Ale skin do LEGO jak wygląda. Ale Afrodyta numer jeden. Póki, póki co tam moje. Moja. Ej, nie pokazał skina do LEGO. I dobra. Tu będzie, słuchajcie, już taka mini lato wiosna, bo patrzcie, już mamy wiosnę, zaraz. A po marcu ten nowy sezon będzie y, wiosna, także no wiadomo jak to jest. Oczywiście mamy reklamę, ale omijamy sobie. I dobra, widzowie, i dalej. I emotka. I, a, czyli takie, że muszla. I krabek. Ej, spoko, krab. <laughs> Nice. Nice. Dobra, okej, no byku, halo, przełączamy dalej, jest długo. Morta, import, portal Poseidon. Widzę, nie pamiętam, co znaczy portal. I portal Poseidon. O, do marca ósmego. Widzicie? Sezon pierwszy. Marc ósmy, a to chyba nie to. Dobra, emotka z G G I mamy nowy skin. I co to jest za skin? Okej. The Gorgon Blade. Dobrze czytam, kilofy. Okej, ma malowanie, graffiti i Meduza! Ej! Widzę, to jest chyba naj- najlepszy karnet. Meduza! Nawet ma takie łuski od meduzy. <laughs> Oj, skin do LEGO to taki <laughs> fajny, nie no, znaczy taki no. Lepszy mógł być. Dobra, ekran wczytywania i jo, o, ho, ho. Jeszcze jaki skin to w ogóle. <laughs> Powiem przecież, że mocno. Okej. Banner, no to banner chyba każdy wie. Banner jest taki mały potrzebny. Okej, V D, kolejne zajście V D i to jest za level czterdziesty szósty tak w ogóle. <laughs> Oczywiście tutaj create code H, bo co no i chcecie. <laughs> I dobra, Gorgon Warrior Meduza. Tamta mi się bardziej, bardziej podoba, na razie.
I także tak. I mamy Zeusa, już, już od razu widać, że to jest Zeus, bo ma pioruny w sobie, widzowie. I dobra, mamy, a i mapę wam, mm, wszystkie ogółem liki pokażę <laughs> wam na streamie, także padajcie i dobra. Mamy i Thunder Lightning, ej, spoko rzecz, serio, bardzo, bardzo fajna rzecz. I mamy Zeusa, widzowie, patrzcie, to jaki spoko Zeusik, widzowie. Fajny, fajny skin. I no widzowie, Zeus to top trzy. Posejdon to Posejdon top dwa, bo słuchajcie, z bogów mitologii greckiej najbardziej lubię Posejdona chyba. Znaczy, a nie, Afrodytę. Ale potem już Posejdon, dobra. Bo ja to tak mówię, a nie umiem. Ej, co jest Tempest Flight? I, jak ładnie, i jak taka władza nad tymi piorunami, widzowie, dobra, fajne. Napiszcie, jak się chcecie ten kanał podobało, od zera do dziesięciu. Ja daję siedem i pół na dziesięć, bo wiadomo, no był lepszy z Midas sezon dwa. I dobra, e, konku, Konkurier Zeus, czyli konkuren-, konkurencja takiego Zeusa, można, <laughs> można coś powiedzieć. No i skin, który był na kar-, na zwiastunie tak naprawdę. Yy, czyli nie wiem jak no, na imię. I to już dla lewej siedemdziesiąt, dobra. Mont Mas, yy, okej, i mamy Mon, Monlit Mass Mister. Widzicie, tu musi być fajna muzyka do tego, nie umówmy się, jakby serio. Umówmy się, słuchajcie, dobra. I uwaga, zgaduję, że to będzie, nie wiem. A, na A, Artem, Artemis! Właśnie to chciałem powiedzieć, miałem na końcu języka. Widzowie. I okej, Artemis. <laughs> Fajny skin, no i te włosy mi się słabo nie podobają, bo nie wiem, takie ma złożone. I dobra, widzowie, jesteśmy już na page dwanaście i długi ten karnet, powiem wam. Jakby y, mi się wydaje, że już to trwa dwanaście minut ten film, a jak sami wszyscy wiemy, trwa sześć minut film, no bo sześć minut nagrywam, no to tak siedem. I dobra, Importal Artemis. Importal to chyba moim zdaniem było stylówka, jeżeli z tego co pamiętam. I o, ja, ja, ja słuchajcie, nie lubię takich spadań, jakby serio, nie oszukujmy się. Dobra, mamy fałdolce, mamy kilof, mamy <laughs> kilof. Yy... Okej. Mm. Malowanie. I ho, ho! Hades! Outfit Hades. Hu, hu, hu. Hades numer dwa. Pierwsza Afrodyta. I ostatnia strona, czyli skin do Hadesa, Underworld Rock. I jak było kiedyś z Glicą, sezon szósty, rozdział drugi, to była... Nie było nic i potem był na samym końcu ten Hades taki, a nie tutaj Hades już na trzynastej i na czternastej <laughs> stylówka. Five Bucksy, Dark Transformation, <laughs> a Transformation to, że przemiana ogółem. I w tego Darka, no spoko widzę. O, i tu mamy też korę od razu, ej, spoko, ej, mega fajnie. To, <laughs> to wymyśli, to jeszcze, to jeszcze dwie minuty trwa, widzowie, czemu tak? I, i tu jeszcze nie wiadomo co będzie, ale kora, ogółem spoko. Mamy bonus reps, mamy quiz, czyli zadania. I o tu on tu pokaże, nie, to by <laughs> pewnie zasłonięte, ale zobaczmy. Okej, czyli mamy Heart Winder, y, tysiąc V-Bucksów, plecak, Gorgon Warriors, Aegis i muzyka The Haunted Ground. Yy, I mamy Magika Posej.
Yy... Ja nie wiem, czy Poseidon nie będzie jako Jan drugi, <laughs> ale, ale no serio, mega ładne. Serio. Podoba <laughs> mi się, słuchajcie, to. Importal Zeus. No i słuchajcie, Zeus to jest taki ziomek, który, patrzcie, wszystko wie, że on tu rządzi. I w sumie to Hades. Ale słuchajcie, mają niby powrócić pazury Wolverina, ale nie wiem, czy nie chcę was kłamać, tak było na zwiastunie. I o, ja chcę, chcę mieć ten ekran wczytywania. Wszyscy bogowie mitologii greckiej. Jeszcze Lethen jakiś chłopie Hades. <laughs> Nie wiem, o, i lotnia, i, i jaki koń, i jak tego, i szkieletona, i takiego kościotrupa. No i sześć siedem oczywiście widzowie tutaj. Więc tak, i, i słuchajcie, za zadania mamy Blazing Fira Cerberus. Nie możecie tego wymawiać, także sorry. I widzowie, tyle. Widzowie, to było, słuchajcie, na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się, słuchajcie, spodobał. Z nowego karnetu, słuchajcie, i widzimy się z łapką w górę, zrobić po czterysta subów. A my się już widzimy, słuchajcie, i sorki, jakby źle był zmontowany ten odcinek, ale słuchajcie, szybko chcę to zmontować i szybko to wrzucić na karnet. I także widzimy się już w kolejnym odcinku. Zapraszam na live i tak dalej. Trzymajcie się, pozdro, puu!